Za nami kolejna odsłona nietuzinkowego wydarzenia Carbon Silesia Festival.
Bardzo udana edycja, na pewno duży wzrost, jeśli chodzi o frekwencję. Bardzo dużo uczestników zdecydowało się przyjechać do Zabrza z całej Polski, nie tylko, bo byli również goście z zagranicy. Naprawdę bardzo dużo się działo, można powiedzieć, że to była rekordowa edycja pod względem publiczności.
Którą przyciągnęła przede wszystkim ciekawość i gwarancja dobrej zabawy.
Stwierdziłam, że kurde, to jest idealny po prostu moment, żeby poznać jakichś nowych artystów i zobaczyć, co tutaj się dzieje.
Bardzo lubimy to miejsce, często tutaj mieszkamy, więc odwiedzamy to miejsce. Lubimy sztolnię. Tak, ta przestrzeń jest naprawdę wyjątkowa.
Tym razem namówił nas znajomy, który był już w tamtym roku, powiedział, że mu się bardzo podobało. Zrobił bardzo dobre wrażenie na nas, no i też chcieliśmy zobaczyć, spróbować, doświadczyć.
Jak pana pierwsze wrażenia?
Na tą chwilę jest świetnie, naprawdę. Czekam, aż nie, nie mogę się doczekać, co będzie dalej.
Gwarancja dobrej muzyki jest zawsze i klimatu, i dodatkowych jakichś atrakcji, okolicznych imprez, więc super.
Zapraszamy wszystkich.
W programie Carbon Silesia Festival oprócz koncertów znalazły się także ciekawe warsztaty.
Na przykład wystawę a propos bezpieczeństwa w kopalni, tutaj zachęcam. Dużo fantastycznych przewodników, oprócz tego właśnie przegląd food trucków, kuchnia też z całego świata, więc myślę, że wszystkie gusta tutaj usatysfakcjonujemy. No i oprócz tego warsztaty D J-skie.
A także specjalna strefa Carbon Art Zone dla miłośników piękna fotografii.
Tutaj w tej jednym warsztacie, bo tak te, to miejsce się nazywa, spotkały się tak naprawdę trzy wystawy fotograficzne. Spotkała się moja wystawa, taka trochę bardziej kobieca, konkurs Kreatywne Zabrze, który organizowany jest przez Miejski Ośrodek Kultury Zabrzański i też wspaniała fotografka, chociaż zupełnie inna niż ja, Marta Grochowska.
Podobnie jak w poprzednich edycjach, uczestnicy wydarzenia mogli bawić się pod trzema scenami z zapierającą wdech w piersiach scenografią, która powstała w oparciu o unikatową przestrzeń kopalni.
Pierwszy raz jestem i już mi się podoba.
Świetnie się bawię, świetnie, naprawdę świetnie jest, cudownie jest.
Fajne otoczenie, właśnie jest kameralnie, nie jest to taki masowy festiwal i pewnie przyjdziemy znowu za rok.
Fantastyczny festiwal, po raz trzeci w Zabrzu. Myślę, że doskonała publiczność, ale też doskonała muzyka. W tym miejscu wszystko jest możliwe, w tym miejscu doskonale się bawimy przy każdej muzyce, a dziś, proszę mi wierzyć, jest doskonała.
Przez dwie noce na scenie wystąpiło czterdziestu artystów. Dzięki nim sztolnia stała się kopalnią niezwykłych dźwięków i pozytywnych doznań.
Bardzo się cieszę, że tutaj właśnie u nas udaje się organizować takie festiwale.
Jestem pod ogromnym też wrażeniem tych naszych przestrzeni, które tutaj są. I tu ta reklama turystyki poprzemysłowej plus do tego festiwalu, który tu się odbywa, jest bardzo ważna. Nasze miasto jest rozpoznawalną marką na terenie Śląska, kraju i myślę, tak jak nasze hasło przewodnie brzmi, Zabrze w sercu Śląska, to jest najlepszym dowodem dzisiejszego wydarzenia i bardzo się cieszę, że zawsze tutaj u nas w Zabrzu tak rozpoczynają się wakacje. Wakacje, które są czasem odpoczynku i relaksu.